Dobra, więc zaczynamy. To jest taki odcinek opisowy. Więc tutaj będę mówić różne rzeczy. Jak widzicie, mamy swój dom. Dobra, więc ja jestem Szymon. Znaczy, no tak się nazywam, ale tutaj tak w Minecrafcie to jestem Szymxd. Tak w ogóle. Więc tak szybko nie głodniał, to zrobiłem. Więc tutaj będę... Mam różne mody. Jeden mod mi ciągle nie działa, nie wiem dlaczego. Mam tutaj kobel, mam kopalnię. Wszystko praktycznie mam. Oprócz paru rzeczy. No i wy wiecie, że wszystkiego nie można mieć na kupie. O właśnie. Mam żelazo. La, la, la. Zapomniałem sam, że mam żelazo, naprawdę. Hop, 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 hop. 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 Idealnie. Oby tylko mi starczyło. A wątpię w to. Yeah, starczy! Ale to ja mam farta. Czy tutaj jeszcze? Idealnie! Idealnie! La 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 la. Mam węgiel? Mam! Muszę przetapiać. Wiem, ciężka praca. Tak trzeba. Jeszcze tutaj to bo przerabiam na coś ładniejszego. Przepala się cobblestone. Cobblestone. Trochę słabo z węglem u mnie. Pewnie trzeba. Mam jakieś... Nie mam w ogóle desek nawet przy sobie. Czyli tego, co potrzebuję, aby był węgiel. Jeden węgiel, no bez przesady. Starczy mi na jeden węgiel.
Szkoda, że tego jakoś nie da rady z powrotem przerobić na drewno. Coś deski. Ej, zobaczcie, skrzynia w skrzynię. Logiczny Minecraft. Ale w sumie to trochę dobrze, bo łatwiej jest. Potrzebuję właśnie tego. O, mam sztabki żelaza. Co by tu z nich zrobić? Co można było zrobić z żelaza? Nie pamiętam. A czy mam ten mod, że jest... Nie. Jest taki mod, co dodajesz samorodki żelaza. Co to? Co to jest? Wow! O, gdzieś tak... Kraty! Kraty, kraty, kraty! Kraty! Potrzebuję kraty. Będę tam łapać mopki. Potrzebuję kraty. Ja chcę te kraty. Siemano zebra, mam nadzieję, że Ci się spodoba mój nowy dom. Twój nowy dom. Yeah. Uwięzię tutaj zebrę. Zebra. Zebra. Oj, zapomniałem, że to nie jest kreatyw. Widzicie, jak to się przyzwyczaja do kreatywa? O nie. Jak ja to teraz rozwalę. O, dosyć szybko, ale to diamentowym kilofem. Pewnie tak to się... Nie, nie starczy mi krat. Szymo XD, Szymxd, Szymo XD. Jak to się odmienia? To jest swoje imię minecraftowe. A imię jest najważniejsze w całym życiu.
Mogę mojego kotka tak ogrodzić, by już nigdy nie uciekł. Nigdy. Ojej. Tak dziwnie to się No! Źle mi się to rozwala. Gul. O nie, lagi. Lag! Co to tutaj? O ja! Widzicie, co za lagi? Wszystko przez tą głupią pszczołę, która sobie lata. Zamordujemy ją zaraz. Tak mnie wnerwia. Ale trochę to jest nielogiczne. Dlaczego dzik ciebie atakuje? A nie! <laughs> No to sobie to jest trochę logiczne. No, dobra, już wszystko rozumiem. Jedź sobie do cholery! Masz gnoju. To jest gnój. Zobaczcie na jego gębę. Czysty gnój. Up, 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 up. Nie starczy. O jeden. Jeden. Jeden, jeden, jeden. Nafruwały mimo tyle. A, o. A. Motylki, chodźcie do pana, który was zamorduje. Ale sobie chyba, że jest jeden w mojej jamie. Czy jakiś tutaj gość się ukrywa w mojej jamie? To jest moja jama. Tutaj mopki nie zaatakowały. To jest moja jama i tylko moja. Tutaj trzeba pochodnie. Uuu, co ja nie zauważyłem żelaza. Nie! Wy to widzieliście? Wy to widzieliście? Widzicie, jaki jest zły ten? Nie! Kiedyś się śmiałem, że jest taki głupi gravel, że kto by się w niego złapał, że przecież to jest oczywiste, że każdy wtedy tak łatwo ucieknie. No i proszę, jak się tak śmiejecie.
Tego na pewno nie poświęcę. Nie mam zapalniczki. Nie mam zapalniczki. Kurde, ja uwielbiam mieć zapalniczkę. Nie wiem dlaczego. Może jestem potworem? Niam, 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 niam. Pyszne kości. Nie! O, widzicie, co się robi, kiedy się mówi o kościach? Już o tym nie gadaj. Ja chcę stąd wyjść. Jak stąd wyjść? To jest jakaś pułapka. O nie, zgubiłem się w tym labiryncie. I tak to jest, kiedy się robi labirynty. To gdzie ja mam iść? Dobra, wykopuję się po prostu w górę. Nie ma. Po co się tak dręczyć? No, proszę. Prosta sprawa. No, gdzie ja jestem? Kozbowa. Tam tygrys! Oj, sorry. Sorry, nie chciałem. Nie! Co ty się regenerujesz? Skubany! Tak mi się wydaje przynajmniej. Mam nadzieję, że myśli mi nie kłamią, to by było okropne. Więc od tego czasu zaczniemy grać na normalu. Jeszcze w tym odcinku będziemy na pokojowym. Dlaczego to jest Minecraft koniec? Koniec wymyśliłem sobie dlatego, że... Chwilka, nie wiem jak się wysłowić. Że... Znaczy raczej chwila. Że... No bo... Aaaa! Łeb mi miażdży! Szkoda, że nie można sobie tak jakoś ustalić, żeby była tylko jedna krata. Na przykład wkładasz jedno żelazo i sobie ustawiasz, żeby była jedna krata. To jest warte. Takiej... O, żelazo właśnie. To się przetapia? To się... Masz, przetapiaj się. To się już zapewne skończyło. Tak, skończyło się. Widzicie, jaki jestem mądry? To... Nie, co ja zrobiłem?
Można wełną? O nie, nie można wełną chyba przewalać. A nie. Muszę wełnę na łóżko mieć. A tym? Skórą? Powinno się skórą sobie przepalać. Sianem? Nie. Taką skórą. O, szkoda, że skórą nie można. Patykami? Jest patykami. Ale co się robi? A, patyki tam mogą sobie w sumie pójść. O co ja się martwię? Krzesiwem. Jednym krzesiwem to bym mógł poświęcić. Się przepala krzesiwem. Nie, nie przepala się. Żelazem? Znaczy złotem? Żelazem? A i tak bym nie chciał. Dajonem? Jedzeniem? Bo to się je. Udowodnię wam to, jeśli ktoś nie wie. Na przykład Polski Pingwin. Polski Pingwin, jak to oglądasz, to wiesz, że to się dostaje od żółwi i można to zjadać. Ej, zobaczcie, jak ja wyglądam. Mam to. To dziwnie wygląda, to jakieś ciasto. Krem, jakiś krem. Ja myślę, że to krem. Co?
Obiad.
Jeszcze chwilka, ja nagrywam.
Co?
Jeszcze chwila, ja nagrywam.
No w tej chwili nie nagrywasz już chyba.
Nagrywam. Dobra?
Chodź, bo będzie zimno.
Nie, nie, nie. Dobra, więc będziemy, na razie będzie przerwa. Ale że to wam nie przeszkodzi. Od razu sobie to lepiej pomińcie. Bo ja mam obiad akurat. Ten. Jeszcze zrobimy kraty. Ja już muszę iść. Więc narka! Zaraz wrócę. Dobra, zrobimy tak, że będzie część druga.